Ta dostaje pozdrowienie ode mnie, czy od kopy, to w zależności co i jak. Ale nie pytajcie się co, czy pozdrowicie mnie w odcinku, czy zrobicie pozdrowienie, czy życie. Skończyło się. Bo wy byście chcieli wszystko, a jak ja proszę o coś ogólnie, to wy macie to w dupie, przeproszenie. Głęboko to gdzieś. Tak się bawić z wami nie będziemy. Przykro mi, skończyło się. Pozdrowienia, życzenia. Tak, tak było rok, rok temu, czy w dwa tysiące czternastym roku. Już się skończyło. Po prostu nauczycie się coś takiego, że jak ktoś wygra, to dostaje od nas pozdrowienie. Nie ma tak, że a, pozdrowisz mnie, zrób życzenia, ten. Bo jakbyście byli wiernymi fanami, to byście się nigdy w życiu nie zapytali się, czy zrobicie pozdrowienie. A, wie, a wiecie, kto tak się pyta? Trolle gimbusy zajebane. A wy chyba wchodzicie w to, że jesteście trollami gimbusami. Bo prawdziwy fan by się nigdy w życiu nie zapytał, nie napisał w ogóle do nas na priv, że czy mamy, czy pozdrowimy kogoś. Pozdrowimy, ale dopiero ta osoba, która wygra konkurs, dostaje pozdrowienie. To jest info, wbijcie sobie kurwa do głowy, a nie pytajcie się. Panowie, krótko na temat ze mną. Już nie ma tak, że a, pozdrowimy, bo ja też nie mam czasu na pierdolenie się. Jak ja o coś proszę, to wy macie o, w takim małym palcu. Tak ja. Po prostu się zmieniła procedura pozdrowienia, że nie ma tak jak kiedyś, kiedyś, tylko robię konkurs, robię pozdrowienia, ta osoba, która wygra. A ta osoba, która nie wygra, to musi czekać na kolejny konkurs, żeby dostała. I taki jest finał.
Teraz jak tam?